Wyznawcy tej doktryny żyją w zgodzie z planetą i uczą się od niej. Zdobytą wiedzę wykorzystują do odmieniania kształtu ludzkości. To też bardzo ciekawy kierunek, że jednak integrujemy się tutaj z tą planetą, z tym światem, z nową roślinnością, ze zwierzętami, z obcymi rasami i próbujemy nie popełniać tych samych błędów, jakie popełnialiśmy na Ziemi i co doprowadziło do totalnej destrukcji, wykorzystania zasobów i konieczności ucieczki na inną planetę. Tak samo jak właśnie najnowszy film Christophera Nolana Interstellar, który wychodzi już niedługo, jest właśnie o tym. Interstellar, zobaczcie sobie trailer o tym, o czym jest ta gra. Że ludzkość musi uciekać z Ziemi, bo nie ma tam już jak żyć. Wszystko jak pasożyty, całą ziemię zużyliśmy surowce, nie patrząc na nic. I tak to się dzieje w tych czasach. Nie dbając o to, o naszą matkę, i potem wystaje tylko opuszczenie tej planety i ucieczka. Ucieczka w kosmos, w otchłań. Zobaczcie, jaka muzyka. Witam wszystkich serdecznie w najnowszej produkcji Legends of Grimrock 2. Cóż to będzie za gra? Myślę, że to będzie klasyczny dungeon crawler, który razem przeżyjemy w Let's Playu na moim kanale, z tej strony Nauril. I wracamy do klasyki gatunku, takim jak był Betrayal at Krondor, Might and Magic Wizardy i tym podobne produkcje. Kiedy byłem małym chłopcem, zagrywałem się w to, uczyłem się języka angielskiego i dlatego postanowiłem, że zrobimy z tego małego let's playa. Zapraszam już serdecznie za chwilę do tej znakomitej gry w języku angielskim. Idzie po mnie? Idzie po mnie? Kurwa. Nie hałasuj, replay! O kurwa! O kurwa mać! O kurwa, jest tutaj. O! No kurwa nie! O! Jaki chuj nie zauważył mnie! <laughs> Ja pierdzielę, jaki fuks. Tak posiedzę tutaj z 15 minut i potem <laughs> wyjdę dopiero. Kolejną postacią, już trzecią, bardzo, bardzo ciekawą, jest pan doktor Klaus Werner. Dlaczego doktor? Tym za chwilę.
I przyjrzyjmy się tej postaci. Pan Klaus Werner będzie posługiwał się bronią ciężką, czyli karabinami maszynowymi, niczym Arnold Schwarzenegger w Predatorze. To może trochę dziwić, ale tak właśnie postanowił, że będzie radził sobie w świecie po wybuchu wojny atomowej. Dlatego koordynację ma niezłą, szczęście na poziomie średnim, czujność też, siłę dosyć kawał chłopa, takie bydle z niego, zaraz zobaczycie. Szybkość też niezła, jak na jego gabaryty. Bardzo wysoki facet, kurde. Taki, wiecie, kliczko. Inteligencja bardzo na wysokim poziomie, ponieważ to ma związek z jego biografią i charyzmę ma słabą, bo jest takim spokojnym człowiekiem, choć no tutaj kawał takiego byka, no to dlatego ma średnią. Umiejętności ogólne, no jego pasją jest miłość, zamiłowanie do zwierząt, potrafi zaklinać zwierzęta, dobrze sobie z tym radzi, oswajać je i to może się nam przydać, kiedy wiadomo jest tak jak jest. W umiejętnościach wiedzy właśnie jest chirurgiem, medykiem polowym i też ma taką zamiłowanie do tosterów, spec od tosterów, może to się przydać. Natomiast tutaj jak najbardziej będzie takim będzie łatał nam po prostu skórę. Zobaczmy jego dane osobowe. Klaus Werner, wiek 51 lat, już taki dziadkowaty. Zobaczcie, jak on wygląda, to jest kawał bydlaka. <laughs> Fajki, trupie z filtrem, pochodzenie europejskie i szybka biografia. Doktor Werner przed wojną był światowej sławy niemieckim kardiologiem, czyli niemieckim profesorem, przeszczepiał serca i inne pewnie prowadził operacje na otwartym. Tam dlatego potem mu zrobimy jeszcze, że będzie nożami dobrze tam ciachał. Wojna bardzo go zmieniła, lecz popyt na jego umiejętności pozwolił mu dostosować się do nowego porządku świata i stać się bardzo przydatnym towarzyszem. Jak najbardziej.